Błogosławiony Bartolo Longo. Nabożeństwo dwudziestu sobót. Łaskami słynące nabożeństwo różańcowe.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czytanie. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Rozważanie wokół tajemnicy różańca.
Siódma sobota. Jezus zamienia wodę w wino na weselu w Kanie Galilejskiej. Czytamy w Ewangelii, że kiedy Jezus ukończył trzydziesty rok życia, został ochrzczony w wodach Jordanu, gdzie dał się słyszeć głos z nieba zaświadczający, że jest on synem Boga Ojca i po czterdziestodniowym poście na pustyni zaczął głosić nauki. Czytamy, że pewnego dnia znalazł się w Kanie Galilejskiej, spędzając czas na przyjęciu z okazji zaślubin. Był tam ze swoją matką i czterema pierwszymi uczniami – Piotrem, Andrzejem, Filipem i Bartłomiejem. W połowie uczty zabrakło wina. Była to hańba dla nowożeńców, smutek dla ich przyjaciół, przykrość w najradośniejszym momencie uczty weselnej. Maryja, święta Matka Jezusa, matka zawsze pojawia się przy cudach dokonanych przez Syna, dowiedziała się o tym i jej serce wypełniło współczucie wobec żalu, którego doświadczyli nowożeńcy. Poruszona miłością, którą Bóg napełnił jej serce jako matki cierpiącej ludzkości, nie rozmyślając, czy nadszedł czas, by jej ukochany syn ukazał się wszystkim jako syn Boga poprzez swoje cuda, zwróciła się do niego ze spojrzeniem pełnym czułości, prośby, lecz także zdecydowania i rzekła takie oto słowa: nie mają już wina. Syn Boga, jako że nie nadszedł jeszcze czas, w którym miał ukazać swoją chwałę, odparł jej słowami, którymi chciał ją pouczyć, że nie może czynić cudów inaczej, jak tylko w sytuacjach nadprzyrodzonych i by spełniać wolę Ojca. Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Lecz dziewica Maryja była nie tylko dobrą kobietą, która uosabiała całą ludzkość w planach stworzenia świata i wychwalania Boga, ale była także matką Jezusa, a prośbom swojej matki Mesjasz nie umiał się sprzeciwić. Uprzedzając godzinę, w której miał okazać swoją moc, za sprawą wstawiennictwa matki uczynił pierwszy ze swoich cudów wobec natury. W rzeczywistości trzydzieści lat wcześniej, zanim przyszedł on na świat, dokonał pierwszego cudu wobec sędziwej Elżbiety i Jana Chrzciciela. Nie na skutek próśb, lecz jednego słowa, pozdrowienia jego świętej matki. Od tamtego czasu na Wyżynie Judzkiej brzmiał hymn pochwalny, wypowiedziany po raz pierwszy w domu niemego Zachariasza. Ewangelia według świętego Jana dodaje, że po krótkim, lecz mocnym słowie Maryi skierowanym do syna natychmiast stał się wielki cud w Kanie. Za każdym razem, gdy wypowiada się imię Maryi, gdy rozważa się jej tajemnice, kiedy powtarza się jej słowa, utwierdza się w nas to, co zaszło na początku. Łaska przenika duszę, która wzywa Maryję. Tam, gdzie jest Maryja, tam jest łaska. Dlatego Maryja nie może rozdzielić się z Jezusem, a o Jezusie nie można nigdy myśleć z pominięciem Maryi. Dziecko nie może przecież widzieć się gdzie indziej niż w ramionach matki, która je obejmuje. Jezus chciał chwały swojej matki. Ona jest magnesem dla serc, przynętą dla zagubionych dusz. Przyciąga je do serca swojego Syna, by otrzymały wybaczenie i łaskę. Przez Maryję więc podążamy do Jezusa, jak naucza święty Bernard. Wystarczyło tylko słowo Maryi, by Jezus dokonał pierwszego cudu łaski, uświęcając przed swoimi narodzinami Jana Chrzciciela, swoją matkę i swój dom. Dziś, gdy ma trzydzieści lat, wystarczy tylko słowo Maryi, by Jezus dokonał pierwszego cudu w naturze na uczcie weselnej w Kanie Galilejskiej, żeby ukazać światu swoją boskość oraz jak wielką siłę mają względem jego serca prośby matki. Od przyjścia na świat chciał pokazać, że z matki uczynił skarbniczkę swojej łaski. Bóg chciał, byśmy wszystkie łaski otrzymywali z rąk Maryi. O dobry Boże, o dobra Maryjo, ile nadziei musi być w Tobie, moje serce, że czujesz się zapalony miłością tak dobrej matki. Kto kocha Maryję, jest kochany przez Jezusa i Jezus w nim mieszka. Razem będą trwać na ziemi i w niebie. Każde dobro przychodzi do mnie za pośrednictwem Maryi, za sprawą jej odwiedzin. Gdziekolwiek matka odwiedza swoje dzieci, tam zawsze triumfuje zwycięstwo i miłość. Maryja przemawia do serca swojego wiernego. Gdybyś wiedział, drogie dziecko, jak wielki prezent czyni ci opatrzność, prowadząc prosto do mnie. Jestem twoją matką i posiadam nieskończone łaski połączone z żarliwym pragnieniem przelania ich na ciebie. Bądź więc szczęśliwy i odważny. Lecz cóż to?
Nie wydajesz się pełny tej radości, która tak mi się podoba. Jaka twarz może nie być wobec mnie pogodna? Obudź w sobie żarliwość, obudź zapał. Dlaczego chcesz mnie zmartwić, ukazując się smutny u moich stóp? Choć wielkie są cierpienia chorego, cieszy się on, gdy widzi u swojego boku lekarza, który może go uleczyć. Dziecko Boże, ja jestem lekarstwem na wszystkie choroby, lecz chcę, abyś opowiedział mi o nich, jeśli mam być twoim ratunkiem. Chcę, żebyś wyjawił mi swoje lęki, jeśli pragniesz, bym cię od nich wyzwoliła. Zaufaj mi, dziecko, moje serce nie otwiera się przed tymi, którzy nie oddają się w moje ramiona. Ja jestem słodkością i delikatnością. Nazywam się matką litościwą i miłosierną. Nikt nigdy nie pożałował, że powierzył mi swoje tajemnice, że opowiedział mi o swoich nieszczęściach, że odkrył przede mną swoje rany, że odsłonił swoje ubóstwo. Pamiętaj, że na weselu w Kanie moje serce nie mogło pozostać obojętne w obliczu zmieszania, które dotknęło nowożeńców z powodu braku wina. Myślisz, że nie ogarnie mnie współczucie wobec większych jeszcze problemów i widoku prawdziwych nieszczęść? Otwórz przede mną swoje serce i pozwól temu, kto cię kocha, uczynić ci dobro. Wiem, że żyjesz w świecie, który zamienił się w mieszkanie dzikich stworzeń, usidlających cię każdego dnia i każdej nocy. Wiem, że twoje namiętności są żywe i płoną. Wiem, że wielka jest słabość, że często dajesz się omamić i popełniasz zdradę wobec mojego syna. Lecz oto ja, gotowa, by nieść ci pomoc, ażebyś zawsze był gotowy na przyjęcie moich darów. Pokaż mi swój umysł. Och, skąd ta duma, zazdrość, zawiść, próżność, pożądliwość? Daj mi swój umysł, a oczyszczę go jak złoto. Otwórz swoje serce. Czego się boisz? Skąd ta niechęć? Odwagi. O, biedne serce, ileż namiętności nim miota, ileż popiołu je zanieczyszcza, ileż cieni go przesłania, ileż nieszczęścia wypełnia. Daj je mi. Jezus włożył swoje serce w moje dłonie, a ty jeszcze się wahasz? Wybierz mnie, mój drogi, na królową swojego serca, a zobaczysz, jak zmieni się ono w źródło szczęścia. Wstań i idź ze mną ścieżką chrześcijańskich cnót.
Modlitwa różańcowa.
Ukaż nam, Panie, swe oblicze, Tobie ufamy. Obdarz nas spojrzeniem, Maryjo, z Tobą wierzymy.
z Tobą kochamy.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś wodę w wino. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Królowo Różańca Świętego w Pompejach, Matko nasza najsłodsza, spraw, abyśmy zawsze słuchali głosu Jezusa, aby przemienił nasze życie w Jego, jak podczas wesela w Kanie Galilejskiej zamienił wodę w wino, pokazując swoją chwałę. Błogosławiony Bartolo Longo, apostole Różańca Świętego, módl się za nami.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Modlitwy w intencjach papieża. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, owe miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Memorare do Matki Bożej Pompejańskiej. Pamiętaj, o najłaskawsza dziewico Różańca Świętego, nie ma takiego, który Tobie się zawierzył, a nie zostałby wysłuchany, który by nie otrzymał Twojej pomocy poprzez różaniec. I ja, kierowany tą wiarą, przychodzę do Ciebie, o Matko Miłosierdzia, Dziewico Dziewic, potężna Królowo Zwycięska. Oto ja, grzesznik, u Twoich stóp błagam o łaskę, błagam o wstawiennictwo. Proszę, nie lekceważ moich błagań, Matko Słowa, ale przez Twój najświętszy różaniec i upodobanie względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mnie. Amen. Zadanie. Zwróć się do Najświętszej Maryi, aby poprosiła Jezusa, by odwiedził Twój dom i dał Ci wiele swoich łask, których symbolem jest woda zamieniona w dobre wino. Uczyń tak, by zawsze czuć dyskretny i przenikliwy wzrok Maryi, która umie poznać się na potrzebach swoich braci, i pospiesz im z pomocą. Poprowadź ich w wierze do Chrystusa, świadcząc słowami i czynami, że jest On naszą nadzieją. Akt strzelisty. Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Modlitwa o kanonizację błogosławionego Bartola Longo. Boże, Ojcze Miłosierdzia, wielbimy Cię za to, że dałeś historii ludzkości błogosławionego Bartola Longa, żarliwego apostoła różańca i świetlany przykład świeckiego, głęboko zaangażowanego w ewangeliczne świadczenie wiary i miłości.
Dziękujemy Ci, Boże, za jego niezwykłą duchową podróż, jego prorocze intuicje, niestrudzone wysiłki na rzecz najbiedniejszych i odrzuconych, za pobożność, z jaką służył Twojemu Kościołowi i zbudował nowe miasto miłości w Pompejach. Prosimy Cię, spraw, by błogosławiony Bartolo Longo został wkrótce zaliczony do grona świętych Kościoła Powszechnego, tak by każdy mógł naśladować go jako wzór życia i otrzymywać łaski za jego wstawiennictwem. Amen. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Rozważania pochodzą z książki wydawnictwa Rosemaria pod tytułem Nabożeństwo dwudziestu sobót, napisanej przez błogosławionego Bartolo Longo.